Siema, witam widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w grę Papierowy symulator samolotu. E, no, nazwa jest ciekawa, nie? A więc zapowiada się nieźle. Papierowy sa coś tam, no, no i tyle z tego pamiętam. A więc dobra, pierwsza to jest tutaj. A bo ja pomijam samouczek, po co mi samouczek? Przecież ja to zrobię, no. Prezesie. Nie, nie, dziękuję, pakiet startowy, dobra. Mam dwadzieścia, ale nie, ja myślę, że pozbieram dwadzieścia pięć i rzucam. O. O. Uj. Ale żem rzucił. No dobra, dobra. Dwa winy, tak? A, pięć winów potrzeba na pierwsze jajko. No dobra. Y, ciekawie. Ja nie wiem, czy ja coś dalej rzucam. Muszę przetrzymać bardziej? Chyba tak. A, ja mam szesnaście winów. A, no dobra. A, to git. Nie wiem, nie wiem skąd tyle mam, ale... Dobra, kota dostałem. Flopę dostałem. dziesięć, dziesięć, dobra, fajnie. I dostałem psa, czyli najgorszego. No dobra, dobra, ale jest git. Zakładamy sobie, ile flopa daje. O, trzy razy trzy. Uuu, dobra, teraz... Yy, oto. Dobra, nice. Tu jeszcze jakiś... Uuu, dobra. Teraz to jest git, nie? Uuu, tu samoloty się da. O, uuu. Ciekawie. Tutaj lodowy bojownik sześćset pięćdziesiąt trylionów. Ciekawe. O, dobra, możemy iść tutaj. Dobra, no, ale, ale teraz to, teraz to leci, nie? Dobra, kupuję. A, marnuje mi. A czemu mi? A, nie mogę. Ej, to co to mi daje? Dwa razy zwiększenie, ale czego? Tu jest razy jeden zwiększenie, a tu jest razy dwa. Ale czego zwiększenie razy dwa? Nie wiem. No dobra, a więc widzowie, farmimy sobie, myślę, że jakieś pięćset i chyba rzucamy, a więc no dobra, i rzucamy i teraz rzucę na pięć wygranych. Okej. No to widzowie, rzucimy sobie te pięć razy i będziemy mieli całe dwadzieścia sześć, gdzie przez to wejdziemy sobie w odrodzenie i zrobimy odrodzenie i, i coś straciłem? Nie, chyba. Petów nie straciłem. To jest git. No jak petów nie straciłem, to jest git. Mogę trzy założyć. Pies daje razy jeden. A, czyli flopa tylko coś daje. O, no ciekawe. No dobra, dobra.
A więc zaraz będę miał e, jakieś tutaj trzysta pięćdziesiąt na tą drugą tablicę, a więc dobra, czy ja mogę des deskorolkę? E, a. A, mogę, tak? A, mogę. O, no. Ciekawie. No dobra, a więc tutaj mamy... No nawet szybko w sumie to się farmi, a więc... No łatwiutko, dobra. Uuu, otrzymałem jakiś jeden obrót. O, mam trzy obroty. Dobra, no to co? Gambling. U, oj. No dobra. O Boże. O, o, o! Uuu. Ale fajnie, dobrze. No i... No chyba, dobra. Mam dwa i pół koła. A więc można teraz sobie... Czekaj, ile rebirth kolejny? Stuwa. No dobra, zobaczymy, jak teraz rzucę. I rzucam w cel idealnie. I dwadzieścia winów? dwadzieścia winów dostaję. No dobra, ciekawie. A więc otwieramy sobie trzy skrzynki. A no tak. A więc otwieram sobie jedną skrzynkę. Dostaję pająka. Uuu, dostałem pikoka. Pająka. Dobra, dobra, dawaj coś y, mi tutaj y, mitycznego. Już mnie nie stać? Ja nie mogę. Uuu, teraz mogę... Ej, poczekaj, poczekaj. Gdzie jest Equip Best? O, tutaj jest Equip Best. Peacock daje razy cztery, a pająki razy trzy. No i to mi się podoba. No dobra, ej, teraz trzydzieści trzy dostaję. Na hita. Dobra, a więc mamy prawie sześć koła. Możemy tutaj sobie... A nie, nie możemy. No dobra, a więc sześć koła mamy. Tutaj jakieś skrzynia, V I P-owy samolot. I tu jest druga strefa. Za ile? sto pięćdziesiąt pięć winów. No dobra, a więc zrobimy sobie chyba rebirtha jeszcze. I właśnie pójdziemy na następną strefę, a więc szybko sobie nazbieram sto winów i się, widzowie, widzimy. Dobra, widzowie, a więc ostatni rzut. I mamy sto pięćdziesiąt pięć, a więc kupuję następną strefę.
Pyk, kupiona i uuu, to mi się podoba. Oh yeah, dobra. Więc mamy jakieś boosty. Tylko gdzie te bu-, u, tu, tutaj są, dobra. E, podwójne zwycięstwa, szczęście i dwukrotne. A, że dwukrotny ten. To używam sobie laka, na razie sobie nie używam. Uuu, ale to też jest ciekawe. A spróbuję tutaj rzucić. Ej, fajne. trzydzieści wygranych, fajne, fajne, fajne. Dobra, tutaj mamy tarczę. Jezu, tutaj jest wymagane dwadzieścia osiem koła. No dobra, a więc tutaj mamy jednego spina zaraz. To i tutaj mamy jednego, to otworzymy sobie dwa spiny. A więc dobra, mamy spina. Pyk, pyk. Dobra. <clears throat> I no, i ten. Dobra, spin. Teraz coś dobrego, uwierz, uwierz, uwierz. Możesz dwadzieścia sześć i rzucamy. Zobaczymy, dokąd doleci. Aha, już do maksa. I w ogóle jeszcze wygrywam tak dużo winów. Tu trafiam jeszcze. Ej, ja ile ja mam winów już? Po prostu trzeba trafiać, kiedy te tarcze lecą. No czasami się trafi, a czasami się nie trafi. O, patrz, tutaj dwie. Uj, premia jakaś. dwieście dziesięć. No i, no i tak, to, to łatwiutko. No dobra, więc robimy sobie kolejnego rebirfa. A nie, nie, ja tu jeszcze sobie jajko otwieram. Nie no, ale ko-, kozy to ja się nie spodziewałem. Fajerwerki! Hu, dobra, fajnie, fajnie, fajnie. osiemnaście? Ua. No dobra, fajnie, fajnie. I teraz najlepsze mi załóż. Nie no, ten pingwin to jest scam. Uuu, dziewięćset dwanaście. Ale lecę, ale lecę. Dobra, a więc widzowie, <clears throat> farmimy sobie, myślę, teraz jakieś pięćdziesiąt koła, co nie? Bo to w chwilę pójdzie. pięćdziesiąt koła farmimy i zobaczymy, ile będziemy dostawali winów, choć to się chyba nie zmienia w sumie. A więc, dobra. Ile ta koza daje w sumie? sześć. No dobra. I rzucam teraz tak samo jak rzucałem. Pyk. Dobra. sto czterdzieści. Cyk, pyk. Premia znowu jakaś. sto trzydzieści pięć winów. Tutaj dwa pola. No i to jest, to jest, to jest życie. Zaraz następny rebirth. O, kolejna premia. No. Pyk. No, dobra. A więc farmimy sobie te tysiąc, tysiąc ileś, żeby sobie pootwierać jeszcze jajka.
Ja oczywiście laka odpalę, bo w-, przed chwilą jak otwierałem, to zapomniałem, no a więc odpalę. A więc jeszcze kilka, myślę, tak rzutów sobie. U, premia i dwa kółka. No to był fajny rzut. A więc dobra, myślę, że tak dwa tysiące, żeby były idealnie osiem jajek. A więc dobra, i tutaj dwadzieścia jeszcze. No i to jest klasa. Dobra. tysiąc dziewięćset. tysiąc dziewięćset i ostatni rzut. Pyk. I premia. No i dobrze. Tutaj dostałem... Aha, nie dostałem obrotu. Skamowało mnie. A więc dobra. Teraz robimy sobie rebirfa i otwieramy jajka, tylko jeszcze trzeba laka odpalić. Dobra. I otwieramy. Pierwsze. Pingwin! Uuu, pingwin, dobra. E, renifer. E, renifer. I renifer. Ha, halo? I koza. No ja, dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Tak to my się nie będziemy bawili. Kurwa, gdzie ja weszłem? U, darmowy prezent. Co jest? Ej, dostałem jakiś darmowy prezent fajny. Ale dobra, ja teraz sobie łączę i mam renifera piętnaście. Ej, dobra, to się opłacało jednak. No dobra, to gra, to szacunek. No to, to się szanuje. A więc dobra. Myślę, że trzeba jeszcze trochę otworzyć. Tylko trzeba nazbierać trochę tutaj mocy. A więc tutaj jakiś darmowy prezent, eliksir mocy. Dobra, to ja już mam odpalony. Yy, podwójnej sile, a tutaj podwójne szczęście, a więc dobra. I tutaj znowu sobie walimy. No i tutaj to już dostaję. Dobra, tu cztery K w ogóle, no dobra. O, trzy spiny dostałem. Okej. Otwieram sobie. I dostaję... Dobra, nie było tematu. Dawaj dalej. Pakiet zwycięstw. I dostałem, no, trzysta siedemdziesiąt pięć. Tak nie za dużo. I dobra. I to były wszystkie spiny, więc to było trochę kijowe. Potrzebuję tysiąc dwieście pięćdziesiąt na następny świat. No to na spokojnie. To na spokojnie, byczek. Dobra. Pyk. Toż ja... Jak toż ja mam dwieście na jeden rzut, no. Daj spokój. Nie no, może nie dwieście, ale... Ale teraz sto dziewięćdziesiąt pięć, a więc... No.
Dobra, tysiąc, a więc jeszcze trochę, trochę. E, dobra, sto czterdzieści i chyba ostatni rzut. Trzy pola! U dwieście czterdzieści, mój rekord. Uuu, dobra, fajnie, fajnie. No i mamy następny świat. Dobra, pyk. Uuu, sklep z balonami. Mnożnik razy dwa. Ej, to jest fajne. I co, teraz dostaję razy dwa? Ej, w sumie nie wiem. Czekaj, pyk. A. A. Okej. Nie wiem, czego razy dwa dostaję, ale... Ale mi pasuje, nie, stary? Mi pasuje. Więc dobra. sześćset dwadzieścia pięć. No i dobra. Pyk, pyk. O, co jest? Um. Okej, okej, okej. Okej. Żółw? Toksyczna flopa? Ej, jakie ja mam szczęście. Pająk pustynny. To toksyczna flopa? I żółw. No dobra, a więc zakładamy sobie te peciszki. Pyk i wyposaż najlepszy. I teraz mam żółwia i toksyczna flopa daje trzydzieści pięć. Czy ja mogę żółwia połączyć? Nie mogę żółwia połączyć. No dobra, żółwie ninja sobie poczekają na razie. Tu w ogóle jakieś balony, kurna. To się zbija. Premia. Co jest? Dobra, pyk. Sześć koła minów, ty. A ja już rebirfa mogę robić. Ty, a ile następny świat? Ty, bo ja zaraz następny świat już. Bez problemu, dobra. A więc widzowie, teraz ze stażysty robi się uczniem. Ale w tym odcinku to by było na ty... Ale w tym odcinku to było na tyle i do następnego.